Ciekawo, lody tajskie i nie tylko.
Tutaj jest roztoczańskie ratowniki Malibu.
O, to jest najlepsza reklama, kiedy tak dużo ludzi stoją.
To ty i ja. Na egzotycznych kurortach bar pod palmami, a tutaj bar pod sosnami.
No. Witamy cieplutko.
Dzień dobry, nasi drodzy widzowie. Z wami kanał Na Pozytywie, Wiktoria, Irina i Grzegorz.
Dzień dobry.
I teraz na ulicy jest lato i oczywiście my przyjechali w miejsce, gdzie jest nieduże jeziorko.
I chcemy wam jego pokazać.
Gdzie Grzegorz przyjechaliśmy?
Krasnobrodu.
Tak, i teraz oczywiście, że wszystkie pokażemy.
Zapraszam.
Bardzo dobrze, że tutaj można schować się od słoneczka. Tak, tutaj las jest jakiś. Tutaj jakieś domiki są. A tutaj podobno, że ktoś mieszka? A to można wynająć i tutaj pomieszkać trochę. Ale ładno tutaj, tak? Tak.
Znów las i zalew. I wszystkie odpoczywają i tak.
Wszystkie takie same.
Tak, wszystkie takie same.
Byliśmy już w Roztoczu.
Teraz gęsi.
Oj, las. To piękne. Od razu trochę zimno i nie tak gorąco. To można pomieszkać w lesie. Ciekawo, lody tajskie i nie tylko. Jakie jeszcze mogą być lody?
Jeszcze Chińskie.
I dlaczego tajskie? <laughs> Ale zobacz, jakiś oni taki jakiś ciekawi, niezwykli. Oczywiście jest kolejka. Bez kolejki nigdy nie można, zwłaszcza w niedzielę. Aha, tutaj
Jak kurort.
Tak, miejscowi.
Malutki lubelski kurort.
Tak. Miejscowi rozrywki. Żeby nie nudno było nad zalewem. No, gusi. Gusi jak zawsze.
A gusi Wyroсли за лето.
Tak.
Zobaczcie. Byli takie malutkie gusi. A tutaj уже ого-го.
Tak. <laughs> Zobaczcie, jakie duzi. O, duzi gusi.
Na egzotycznych kurortach bar pod palmami, a tutaj bar pod sosnami.
No kto jak może. Kto jak może. Słuchajcie, tutaj gdzieś jak u nas na Czarnym Morzu w lecie. <laughs> Tutaj po prostu nawet nie wiedziała, że tutaj tyle ludzi jest. Zobaczcie.
Tutaj wszystko jak nad morzem. I aromat ryby, aromat różnego jedzenia. Taki jak nad Morzem Czarnym. O, tutaj. Dziękujemy. Tak. A tutaj zabawy dla dziecka mogą być. Dużo wszystkich można kupić zabawek, prezentów. O, jakaś puszka. Co to? Co to puszka jakaś? Tak. Dzieci. Oj. Wszystkie pewne głodni po tym wszystkim kupaniu. Zobaczcie, tyle tutaj ludzi. Boże, ja nawet nie wiedziała, że tutaj tyle ludzi jest.
Чувствуешь себя в Одессе на 16-й фонтана. Или на 13-й.
Tak. Tak, to taki.
Только все разговаривают по-польски.
Tak, ale bardzo podobno jak nad morzem u nas. Zobaczcie, tyle ludzi, psy, dzieci, wszystko. Tutaj poszła już taka roztoczańska egzotyka. Zobaczcie, nie od razu zrozumiesz, że już przyjechałeś jeszcze raz do Roztocza.
Tutaj już уже и зонтики такие.
Bardzo podobnie, że już jesteś na jakiejś wyspie, ale nie w Roztocze.
Tajlandzkie.
Z góry tego nie widać. A kiedy przyszliśmy tutaj, to oho, ho, kolejki u wszystkie restauracji. I co? Idziemy gdzieś dalej?
Так, trzeba сюди приїжджати. Trzeba приїжджати як турист.
Tak.
Не як блогер, а як турист.
Zobaczcie, wszystko jak nad morzem. My pójdziemy na most. Zobaczcie, jaki tutaj most. No tutaj prawie Sopot miejscowy. Co? A, ktoś odpoczywają wszystkie. Tutaj taki krokodyl jest. Taka miejscowa plaża.
Я теж такий chcę. Żeby jeździć na Zalew Zemborzycki na такому самоходику pływać. Bardzo mi to podoba.
Zobaczcie, nawet pies zachciał pooglądać.
Taki zadowolony.
Tak. Coś zobaczył tam ciekawego. Zobaczcie, jak ogląda. Podoba mu widok. No to takie naprawdę miejscowe morze. I wszystko jak zawsze zadbane, pięknie wygląda. Ludzie odpoczywają. A zobaczcie, z tej strony dużo też wszystkich statków takich malutkich, bo to jakieś katamarany, nie wiemy, co to jest. I co, szanowne państwo?
Będziemy myśleć, że my w Sopocie.
<laughs> Chcesz nurkować? Dawaj tutaj. A może woda taka sama jak w Bałtyku jest, nie?
Ja Думаю, że ciepła woda, nie taka jak w Bałtyku.
Po koloru. Ja mówię za kolor wody.
A kolor ja nie wiem, jaka woda w Bałtyku.
Tutaj jest jak sok z kiwi.
Sok z kiwi.
Smoothie.
Ale tak naprawdę woda tutaj bardzo zielona. Oj, nie wygląda jak bardzo czysta.
Oj, ja by tutaj nigdy nie kupalась.
Ludzi, kaczki, wszyscy razem. Widzisz, tutaj dla pływania tylko takie jakieś bójki, to dlaczegoś tak? A dlaczego tak, nie wiesz, Grzegorzu?
Żeby dzieci nie zapływali.
To jest wydzielone różne strefy głębokości.
A, to jasne.
Tam taka woda.
<laughs> Dla ciebie. O tak to wszystko wygląda. Ale nam podoba. Tak.
Tutaj jest roztoczańskie ratowniki Malibu.
Tak. O, ten żółty taki.
Ale dobrze.
Coś pływa tutaj.
On k nam pływa.
Do ciebie, ratować ciebie.
I need your help. O, on pooglądał.
Nie, nie chce nam pomachać. Ale, panie, nie.
Nie.
A on bardzo poważny.
Tak.
I co, zobaczcie, tutaj jest taka duża kaczka, na której można popływać. O, tutaj może pływać 4 osoby pewnie. Zobaczcie, tutaj jest taka kaczka, na której można popływać. Tutaj mogę popływać, widać, że 4 osoby. A tutaj jest taka kaczka. Są takie kaczki, ich tutaj bardzo dużo. I co, Irenka, ciebie tutaj podoba?
Tak, mnie tutaj bardzo podoba. Ja tu czuję siebie jak ryba w wodzie. U nas to mówią jak ryba w wodzie. Bardzo komfortno, kiedy słońce, woda, piasek, to tak komfortno jak w domu. Bardzo przyjemnie.
Zobaczcie, będą pływać tutaj dziecko.
To ty i ja.
Od tego zalewu można pójść tutaj. Są takie domki. I tutaj las.
Odpoczywać. W domku.
Jakaś droga rowerowa. Zobaczcie.
A gdzie tam widział?
Ja potem w Raciborzu widział ją chyba.
On potem za rok przyjechał do Raciborza.
Zobaczcie, jak tutaj można odpocząć bardzo dobrze. Tutaj ludzie wynajmują sobie, chodzą na plaży, pływają i jeżdżą rowerami. Znaleźli jakieś różowe grzyby.
To ja pierwszy raz takie grzyby.
Jak kwiatki jakieś.
Tak.
Co to jest?
Gołąbek czerwony.
Gołąbek czerwony? O, my taki nie wiemy. O tak, tutaj odpoczywają ludzie w domkach. Pobiegła, zobaczyliśmy tutaj taki malutki samochodzik na wodzie. O, gdzieś on upłył i nie widać, że to samochodzik. Oj. Tutaj dziewczynka odpoczywa, ale piesek malutki, ale bardzo zły. <laughs> I kaczka. W Roztocze bez kaczki nie można. Tutaj tak można pójść do wody. Irenka, ostrożno, nie padaj tam. Takie słońce ja nie widzę cię.
A jak tutaj można kupаться?
O, nie wiemy, jak tutaj ludzie pływają.
Trzeba tam dalej skoczyć, bo jest stówka.
<laughs> Bo trochę brudno jest. Irenki nie bardzo podoba. <laughs> Ale w naszym morzu też czasem takie jest.
Tak.
Zaraz zadzwonimy.
Już wracamy do samochodu i jedziemy w jeszcze jedno ciekawe miejsce.
Dopóki słońce jeszcze wysoko.
Jedziemy jako zможemy,
<laughs> Zmożymy, z Grzegorzem zmożymy.
bo bardzo gorąco.
No już wieczór. Tutaj parking, cena parkingu 10 zł, tak?
Tak.
To godzina?
Nie.
Nie, po prostu 10 zł.
Tygodeń.
To nie jest dużo, to normalna cena. Zaparkowaliśmy tutaj niedaleko samochoda. Gdzieś tutaj muzyka w restauracji jest. Ale my idziemy w inną stronę. A idziemy same na tę górze, żeby zobaczyć bardzo ładny widok. Zobaczcie. Na ulicy jest trochę upał. Bardzo, bardzo dziś gorąco. Do Polski wróciło lato. Ale nam trzeba iść dużo po schodkach, żeby zobaczyć piękny widok. A co tam?
Zobacz, jaki каньйон.
Kanion?
Ale to
To nie kanion, Irenka. Może almazy, nie?
Diamanty może.
Diamanty. Co, o, Grzegorz, może byłeś kiedyś archeologiem jakimś, nie? <laughs> O, no.
Amatorem.
Idziemy. No to pójdziemy na górę. Zobaczcie, nasi drodzy widzowie, jaka tu ciężka droga nas czeka.
Spinaczka.
O, ciężko będzie.
Будем думать, что мы на Потемкинской лестнице.
No nie bardzo podobno.
Ile tam jest schodów?
Nie pamiętam.
400 może, nie?
Ja wiem, ale nie pamiętam. Kiedyś czytałam.
Zobaczcie już, jaki tutaj jest widok. Ale my idziemy gdzieś dalej. Już jesteśmy prawie na górze. O,
Prawie.
co Irenka? O, jaki ładny widok tutaj. Zobaczcie, o, dziecko idą też zobaczyć. Tak, no my jesteśmy silni i idziemy jeszcze wyżej.
A tam jakaś wieża jest.
Aha, idziemy do jakiejś wieży. Aha, i tutaj jest taka wieża, w której można zobaczyć bardzo ładny widok. O, zobaczcie, to terytoria tej wieży.
Пошли, Виктория, нам предстоит сложный путь наверх, сходы до горы.
Tak, tak, tak.
Lesia!
Idziemy jeszcze po takich schodach.
Виктория, посмотри. С одной стороны поле.
Tak. Piękno.
Jest trochę las.
Trochę las.
I jezioro.
Tak.
Bardzo to ciekawe, tak?
Tak.
U nas to mówią прикольно.
Tak, Grzegorze, dziękujemy bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
A, robisz nam zdjęcie.
Grzegorz tutaj, ja думала, że on tam.
Nie, dziękujemy. Naprawdę bardzo ładny widok. A my idziemy dalej, jeszcze wyżej, żeby zobaczyć może tam jeszcze ładniejszy widok. Zobaczcie, ile tutaj schodków. Aha, tutaj już więcej ludzi widać.
Nic nie widać.
Tutaj duże dziecko. I co, podoba?
Podoba, chcę туди пойти.
Tak, dobrze. Już przyszliśmy do dołu. Zobaczyliśmy bardzo piękne widoki. Zobaczyliśmy tutaj miejscową plażę.
Bardzo chcecie kupać.
Stamtąd z tej plaży słychać takie krzyki ludzi. Widać, wszyscy nurkują, pływają i wszyscy bardzo zadowoleni.
Jesteśmy zazdrosni z tego.
Tak. <laughs> Grzegorze, jak ten zalew nazywa się?
Zalew w Krasnobrodzie.
W Krasnobrodzie. Jako mieszkajcie gdzieś niedaleko tego miejsca, oczywiście trzeba jak wszyscy jechać, ale myślimy, że nie trzeba, żeby to była niedziela, bo ludzi tutaj naprawdę dużo.
Jak na Bałtyku.
Na Bałtyku zimno, tutaj ciepło. <laughs> Nie trzeba jechać na Bałtyk, trzeba jechać na taki zalew. Przyjechaliśmy do jakiejś tutaj restauracji bardzo znanej, ale tyle ludzi, że po prostu nie będziemy tutaj nic jeść, bo wszystko niedzielę będziemy siedzieć i tylko czekać w kolejkach. O, to jest najlepsza reklama, kiedy tak dużo ludzi stoją. Jak Grzegorz mówi, że tutaj przepływa ludzi z zwierzęca aż do tego miasteczka. Jak wyglądają te kajaki? Ktoś już pływa, a tutaj kaczka pływa.
Przyjechaliśmy już w to miejsce. Gdzieś trochę tutaj lasu widać. I bardzo cicho. Jakoby nie ludzi, to byłoby jeszcze dobrze. Ale tutaj świeżutko, bo już było tak gorąco. Słuchaj, Irenka, tutaj takie czyste powietrze, od razu widać, że jesteś w lesie.
Mhm.
Wilgotność, tak świeżutko, po prostu super. Cały dzień był taki upał, a dziś bardzo tutaj, a teraz bardzo tutaj przyjemnie.
Tutaj takie wsi.
Tak. Grzegorze, gdzie teraz jesteśmy i do jakiego bardzo znanego miejsca tutaj w Roztoczy idziemy?
Jesteśmy w Krasnobrodzie, koło kapliczki Świętego Rocha.
No, zobaczymy, co tam za kapliczka.
Jest przesąd, że jeżeli się 3 razy obiegnie tą kapliczkę ścieżką, to spełni się życzenie.
Bardzo chcemy, żeby życzenia spełnili się, ale już po prostu nie mamy sił chodzić 3 razy koło tej kapliczki, bo cały dzień chodzimy.
Zobacz, tam ktoś jednak się
Дятел працює. Дом комаров.
Zobaczcie, Grzegorz pokazał, że żeby marzenia spełnilić, trzeba po kolu przejść 3 razy, po kolu tej kapliczki, ale zobaczcie, iść trzeba na jaką górę. Ty widzisz? To tutaj
Я хотела загадать желание, чтобы быстрее вернуться домой. Но мне легче пойти домой пешо, уже ходить вокруг этой каплички.
lepiej już mieszkać w Polsce.
Так. Кто-то уже возвращается, у кого-то уже сбудется желание. Ja mam malutkie marzenie. Można пройти 3 метра, i wszystko będzie dobrze.
Dziś ładnie widoki pokazaliśmy. Plaży Zamościa pokazaliśmy. Poszliśmy zobaczyć, jak można spełnić marzenia w Roztocze. I już będziemy wracać do domu.
Tak, jedziemy zadowoleni do domu.
Tak. Grzegorzu, jesteś zadowolony?
Bardzo.
Albo...
Zmęczony i zadowolony.
Zmęczony i zadowolony.
I jak wam podoba nasi filmiki, jak zawsze. Czekamy na kciuki do góry. Subskrybujcie nasz kanał i naciskajcie na dzwonek, żeby pierwsi otrzymywać informacje o naszych filmikach.
Bardzo nam będzie przyjemnie.
Bardzo, bardzo.
Dziękujemy i do widzenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
I buziaczki.
Buziaczki.